Siemano, widzowie, właśnie dzisiaj gramy w taką grę, co musimy... Nie możemy iść do szkoły, więc dobra, wybieramy naszą temperaturę i startujemy. Dobra. Dawno w Robloxa nie graliśmy. Dobra. To pamiętam, że tu trzeba było iść do taty. Dobra, ja niestety nie umiem czytać. Nie umiem czytać po angielsku, więc bym przeczytał o 36,5. You at okej. Musisz, synku, iść do szkoły. Tylko to wam powiem, bo to pamiętam. Dobra, musimy teraz podobno coś trzeba było zaświecić te lampy, ta. No i jeszcze tutaj. No i teraz do taty. Tato, zmierzysz mi temperaturę, bo chyba wtedy to ten termometr się zepsuł i pokazywał źle. Okej. Dobra. Tylko to wam przeczytałem, bo tylko te rzeczy znam. 37 i nic. No. Wszystko z tobą w porządku, synku. Idź do szkoły. Dobra. Teraz trzeba zapalić chyba światełka tu. Ich więcej zapalić, tak. Tutaj. Tutaj. I jeszcze grzejniki raczej. O, kaczka. Dobra. Ej. Co jest? Ej, chyba go porąbało, ale w sumie to jest normalne, jak w normalnym życiu, więc chyba mnie porąbało. Dobra, nieważne. Dobra, da się grzejniki odpalić? Bo to ja muszę iść jeszcze do taty. No co tato, przecież ci tylko światło zapalam. <laughs> Ja z tą kaczką stoję. Tato, zmierzyć mi temperaturę gej. Dobra. 37,7. Muszę się wymyć. No, muszę się iść wymyć. O, co on? Co? Gorąca woda, nie chcę do niej skakiwać, ale... Ała. <laughs> Mówię po prostu ała. Jeszcze co mamy zrobić?
Że sobie chyba mamy tak zrobić. Dobra. Kaczkę odłożyłem nareszcie. Ta kaczka tu leży ze mną. No to sobie weźmy easter eggi tutaj pooglądajmy. Takie coś, dobra. Dobra, tylko takie coś. Dobra, i teraz się napijemy i idziemy do taty. Tata, nie mogę iść do szkoły. Gówno, gówno. <laughs> Psych. <laughs> No. Przepraszam, że powiedziałem gówno, gówno, ale nie wiem, co umiem czytać. Nie umiem czytać tego po angielsku, więc niestety. <laughs> 42, dobra. Teraz musimy się ubrać i iść. Dobra. Aber ist terrible. Nie wiem, co tu pisze, więc będę to mijał, no. 30, 47. Jeszcze musimy grzejniki odpalić. Dobra. Jeszcze okna. Dobra. Dobra. Teraz co my mamy teraz zrobić? Chyba, nie wiem, chyba lekcje służyć do tego? Dobra. Co jest? Patrzymy się w lustro. O, nie lubimy naszego taty. Co jest?
Brick i table. Co ja mam teraz robić? Ten płacze. Dobra. Ej, chyba... Widelec. Już wiem, co się z tym widelcem równa. Czy to tutaj? Ale my mamy oczy. Ostatnia deska, tu już leży widelec. Ciekawe, co było z tym widelcem, bo już nie pamiętam w sumie, co było z tym widelcem, ale zaraz zobaczymy, że po prostu chyba tutaj zasiadłem i się coś modliłem, czy co to było? Kill father. Zabij tatę. Wy jesteście chorzy. Przepraszam cię, tato. Tak nie gra, taszy. Karzy. Niestety, tato, przepraszam. Nie, nie, ja tego nie zrobię nigdy. Nie, nie, ja tego nigdy nie zrobię. Damy mu trochę, żeby sobie... Bo cię hitnę, mordo. Gdzie ty tutaj jesteś? Tutaj nie ma. Pod łóżkiem też, a w szafie? Nie, nie zrobię tego. Dobra, zastanawiam się. Zrobić to czy nie? Co jest? Tata mnie zabił. Ała.
Oh my god. Oh my god. Field? On już chyba mamy stracił. Znaczy tego. On już chyba stracił tego. Męża. Męża, co ja gadam. Żonę już chyba stracił. Co on tam robi? Co jest? Silent ending. Dokonałem endingu. Are you happy? Dobra, mamy jakieś... Dobra, widzowie, to by było już na tyle, więc na razie 2,5.